Współczesne zagrożenia środowiska.
Do rzek i jezior odprowadzamy tony ścieków, odpadów i innych substancji chemicznych. Teraz popatrzmy
Jesteśmy w Dolinie Nilu. Jest piękna, słoneczna pogoda i wraz z moim kolegą zbadamy stan wody w tej rzece. A oto wyniki naszych badań.
A oto Huta Grzybowa, która odprowadza najwięcej ścieków do tej rzeki.
Znajdujemy się przed gminną oczyszczalnią ścieków w gminie Śliwice. Dzięki tej oczyszczalni, która znajduje się w Śliwicach, rzeki gminy Śliwice są czystsze.
Dziura ozonowa. Freon to gaz używany do niedawna w lodówkach i aerozolach. Niszczy znajdujący się w powietrzu ozon, gaz, który chroni organizmy przed szkodliwym promieniowaniem.
Spalanie paliw kopa- kopalnych, na przykład ropa naftowa, węgiel, gaz ziemny, powoduje emisję dwutlenku węgla do atmosfery.
Wyrąbuje się duże obszary lasów, które mogą pochłonąć około dwadzieścia procent C O dwa emitowanego przez człowieka.
Kiedyś w tym miejscu rósł piękny las. Niestety ludzie wycinają coraz więcej lasów pod uprawy i zabudowania. Te wszystkie czynniki powodują gwałtowne ocieplenie klimatu, które prowadzi między innymi do topnienia lodowców, co grozi zalaniem. Teraz zajmiemy się sprawą zanieczyszczeń powietrza.
Na szczęście nie zagraża nam to, że kiedyś nie będziemy mieli czym oddychać. Powietrze, powietrza nie zabraknie, problem leży w tym, co właśnie będzie dostawać się do naszych płuc. Powietrze składa się głównie z tlenu i azotu. Dołączają do nich jednak trujące składniki dymów przemysłowych i spalin samochodowych. Teraz temat odpady.
Plastikowe torby, butelki, puszki, kartony i pieluchy jednorazowe wyrzucamy, a przecież można je powtórnie przetworzyć. Uwaga centrale, zaczynamy obławę na nielegalny przemyt chemikali.
Idą! Podpalaj!
Dwa, dwa, jeden, widzisz kogoś?
Na ziemię, nie ruszać się! Halo, straż? Poważny pożar chemikali. Przyjeżdżajcie. Ulica Czerska dwadzieścia.
Witamy w specjalnym wydaniu Faktów. Dzień dobry panie policjancie.
Dzień dobry.
Gratulujemy udanej obławy na nielegalny przemyt chemikaliów. Czy może nam pan coś o tym powiedzieć?
Sama obława może była udana, ale nikt nie spodziewa się, że przestępcy podpalą te śmiertelnie groźne chemikalia. Informacji na temat obławy dowiedzą się Państwo na jutrzejszej konferencji prasowej w tej sprawie o godzinie trzynastej trzydzieści.
Bardzo dziękuję. Do widzenia. Dzień dobry. Witamy na konferencji prasowej w sprawie wczorajszej tragedii w Śliwicach.
Mam pytanie. Jaka kara grozi szefowi tego nielegalnego przemytu?
W związku z tym, że skażeniu uległo ponad pięćdziesiąt procent obszaru Śliwic, promieniowaniem po wybuchu zaraziło się około stu dwudziestu czterech tysięcy osób, którym w dalszym ciągu grozi śmierć. Nie mamy innego wyjścia, jak skazać go na dożywocie, a nawet karę śmierci.
Proszę bardzo.
Czy po tej strasznej tragedii zaostrzą się kontrole w zakładach chemicznych?
Z pewnością tak.
Ile osób zginęło?
Nie odnaleziono jeszcze wszystkich ciał, ale szacujemy, że ta liczba nie przekroczy dwudziestu pięciu osób. Oczywiście wiele osób jest rannych, co bardzo nas martwi.
Pan z tyłu.
Jakie są szkody w mieście?
Nie orientuję się dokładnie, jakie ponieśliśmy szkody w tym wybuchu, ale jak zapewne Państwo wiecie, poniesione szkody są ogromne. Dokładniejszych informacji na ten temat będę mógł udzielić za tydzień po dokładniejszym zbadaniu całego obszaru objętego przez ten ogromny wybuch.
Dziękujemy Państwu. Do widzenia.
Myślimy, że ten film dał Państwu dużo do myślenia. Naprawdę warto dbać o środowisko. Bardzo dziękujemy kamerzyście Mateuszowi Baranowi, a strażakom za gaszenie i podpalanie, policji za rekwizyty i pani Bryłce.